Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Pani Wanda Lepka, dyrektor Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Kępnie. Pani dyrektor, taka dosyć sytuacja, powiedziałbym, nerwowa zrobiła się w powiecie kępińskim w związku z wystąpieniem dużej liczby zdiagnozowanych osób z przypadkiem koronawirusa. Dużo pobrań, dużo wymazów w jednym z zakładów pracy. Czy sytuacja w miarę jest opanowana?
Kiedy zostały zgłoszone osoby i wykryto u nich, stwierdzono u nich koronawirusa, były to wyniki dodatnie początkowo najpierw u dwóch osób, potem się okazało, że są, jest tych osób dziewięć. Podjęliśmy wspólne działanie, wspólne działanie z przedstawicielami zakładu, z panem starostą jako przedstawicielem Centrum Zarządzania Kryzysowego, Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego oraz panią dyrektor szpitala. Ustaliliśmy w ten sposób, że podejmiemy takie działania. Przede wszystkim stwierdziliśmy, że te zakażenia wystąpiły na jednej z hal. Wobec tego ta hala została wyłączona i osoby, które pracują na tej hali, zostały, tym osobom na, z tej hali zostały pobrane wymazy. Było to około stu osób. Te wymazy zostały pobrane w dniu piętnastego maja. Przedstawiciele zakładu, pan właściciel zakładu i przedstawiciele zakładu stwierdzili, że wobec tego podejmą takie działania, że wydezynfekują tę halę oraz cały zakład. W związku z tym takie, podjęcie, takie czynności podjęli, ta, ten zakład łącznie został wydezynfekowany szesnastego maja. W momencie, kiedy stwierdzono, że również w trakcie, okazało się, że w trakcie są również osoby chore z następnej hali, podjęliśmy również takie działania, że przebadamy, wymażemy następną halę. W tej chwili przygotowujemy listy tych osób i te osoby będą wymazane jutro, czyli osiemnastego maja. W ten sposób po prostu wyłapiemy wszystkie osoby, które zostały zakażone, a nie mają żadnych objawów chorobowych i tym samym przerwiemy drogi szerzenia i zakażenia następnych osób. Myślę, że sytuacja dzięki tym działaniom została w miarę opanowana.
I myślę, że po uzyskaniu tych wszystkich wyników możemy, będziemy mogli wyeliminować osoby zakażone na izolację, osoby z najbliższego otoczenia na kwarantannę, a pozostałe osoby, które do tej pory są w nadzorze sanitarnym, osoby, u których będą wyniki ujemne, będą mogły spokojnie wrócić do pracy. Osoby, które są zakażone, to osoby, które nie muszą mieć objawów. One mogą być zakażone i nie mieć żadnych objawów. Wobec tego te osoby mogą stanowić największe zagrożenie do, dla otoczenia. W związku z tym te osoby zostaną po prostu wyeliminowane, będą w ten sposób, że będą wzięte w izolację, osoby z ich otoczenia będą wzięte w kwarantannę i te wszystkie osoby do momentu, kiedy nie uzyskają podwójnego wyniku ujemnego, nie będą mogły wrócić do pracy.
Pani dyrektor, ile łącznie w sumie osób do tej pory, kiedy rozmawiamy, u ilu osób zdiagnozowano obecność COVID dziewiętnaście, bo przecież to się również liczy do statystyk nawet innych województw, a także przede wszystkim powiatów, powiat wieruszowski, być może kluczborski, być może wieluński, ostrzeszowski, stamtąd są pracownicy.
Lista, lista, lista osób dodatnich, która do mnie trafiła wczoraj z piętnastego maja. Na tej liście znajdowało się dwadzieścia osiem osób, z tym, że z powiatu kępińskiego było, było dwanaście osób, dwanaście osób było z powiatu ostrzeszowskiego, jedna osoba była z powiatu z wieruszowskiego, przepraszam, jedna z ostrzeszowskiego i jedna z wieluńskiego.
Takich złych statystyk od początku pandemii koronawirusa w powiecie kępińskim nie mieliśmy, dlatego może warto, pani dyrektor, jednak przestrzegać pewnych nałożonych restrykcji, a zwłaszcza teraz w naszym regionie zadbać o należyte środki ostrożności.
Chciałam zaapelować do mieszkańców powiatu kępińskiego o konieczności, o konieczności stosowania, do, stosowania się do obowiązujących restrykcji, tych, które nie, nie zostały absolutnie zniesione. Czyli, proszę Państwa, zachowujemy w miejscach publicznych odległość osoby od osoby dwóch metrów. Jeżeli chodzi o zakrywanie nosa i ust, jest to bezwzględny obowiązek. Tutaj bym chciała nadmienić, że osoby z mojego spostrzeżenia i wielu osób, które do mnie dzwoni, z którymi rozmawiam, zwróciło uwagę, że osoby nie traktują poważnie tego obowiązku. Noszą maseczki, bo można zakrywać. Można zakrywać szalem, można zakrywać maseczką, można zakrywać nos i usta przyłbicą. Niestety mieszkańcy totalnie lekceważą ten obowiązek. Maseczki noszą na brodzie, Która nie spełnia żadnego zadania, noszą tylko na ustach, nie zakrywając nosa. Obowiązkiem jest zakrywanie nosa i ust. I o to bym bardzo prosiła, żeby to przestrzegać, bo konsekwencje tego mogą być takie, a nie inne. A oprócz tego też uprzejmie proszę zwrócić uwagę na to, jeżeli przebywamy poza domem, gdziekolwiek jesteśmy w jakichś skupiskach mniejszych czy większych ludzi, uprzejmie proszę również zwrócić uwagę na higienę rąk. No niestety, ludzie o tym zapominają. Proszę pamiętać o i higienie rąk i przestrzegać. Jeżeli jest taka sytuacja, że ty, nie można umyć tych rąk, to proszę zastosować jakikolwiek środek do dezynfekcji rąk. Inaczej nie przerwiemy dróg szerzenia koronawirusa.
Pani dyrektor, świeża informacja ze szpitala w Kępnie. U jednego z pacjentów zdiagnozowano obecność COVID dziewiętnaście. Tam także oczywiście wdrożone są odpowiednie procedury. Pacjent już jest przetransportowany do szpitala innego zakaźnego, natomiast będzie personel przebadany kępińskiej placówki?
Oczywiście personel, który miał kontakt z tym pacjentem, został y, skierowany na kwarantannę i cały ten personel zostanie przebadany. Natomiast oddziały, na którym przebywał y, y, pacjent, po rozmowie z panią dyrektor stwierdziliśmy, że te oddziały zostaną zamknięte.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.